Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wyjąć kartę SIM z telefonu OPPO A5m. Na początku podnosimy sobie nasz telefon, tak żeby znaleźć kieszonkę na kartę SIM. Teraz bierzemy klucz do otwierania kieszonek kart SIM i wkładamy go tutaj do dziurki, a następnie dociskamy tak, żeby ta kieszonka nam wyskoczyła. Teraz delikatnie wyciągamy sobie ją, ponieważ może nam wypaść karta SIM. I jak już mamy naszą kieszonkę, wystarczy, że obrócimy ją i karta SIM wypadnie, ponieważ tutaj nie ma żadnego zatrzasku i karta SIM po prostu wypadnie, jak ją obrócimy. Możemy sobie włożyć z powrotem naszą kieszonkę już pustą do telefonu i odłożyć telefon. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!